Witam chomikowych finansistów. Banki od dawna są częścią naszego życia. Trzymamy w nich pieniądze, oferują różne możliwości oszczędzania i udzielają pożyczek. Ale okazuje się, że nie są tylko pomocnikami. Mogą także doprowadzić do bankructwa. Dziś wybrałem dla was filmik, który pomoże wam uniknąć takiego nieszczęścia. Sami zobaczcie, co mam na myśli. Jaką największą kwotę zarobiłeś w ciągu jednego roku?
600.
600 milionów. 600 milionów dolarów w jednym roku?
What happened?
Nieźle. Jak tego dokonałeś?
You sell the Million.
Sprzedałem firmę. A za ile? No właśnie za 600 milionów. Czy kiedykolwiek byłeś bankrutem?
Oh yeah.
Jasne.
I went broke because the state of Texas, who had a contract, refused to pay me a sovereign immunity stole $30 million of mine.
Zbankrutowałem, ponieważ stan Teksas, z którym miałem kontrakt, odmówił mi zapłaty. Władze stanowe ukradły mi 30 milionów dolarów, powołując się na immunitet suwerenny. Nigdy więcej nie będę robił interesów z Teksasem.
Would never do business
Jeśli jesteś prawnikiem, wiesz, o czym mówię. Ale załóżmy, że jesteś akurat w trakcie negocjacji z takim Teksasem i sprawy nie idą po twojej myśli. Jaka jest twoja najlepsza rada dotycząca sprzedaży i negocjacji w biznesie? Mogę tylko powiedzieć, jak ja bym się zachował.
I'm going to ask the question like I would. If I had a client I was trying to get him as a customer, it was very difficult, I'd get up and walk away.
Jeśli negocjujesz z tak trudnym klientem i od samego początku masz problemy, daj sobie spokój. Zrezygnuj. Nie musisz zdobywać każdego klienta.
I didn't require that customer.
Co porabiasz w Las Vegas?
Vegas. I'm at the coaching conference.
Uczestniczę w konferencji. Co banki ukrywają przed swoimi klientami? Że każdego dnia cię okradają.
People to know they're on you every day.
Co przez to rozumiesz? Za każdym razem, gdy bank bierze od ciebie pieniądze, pożycza od rządu na 0%, a gdy ty bierzesz pieniądze od banku, dostajesz je na 10%, albo słyszysz, że się nie kwalifikujesz, bo nie zarabiasz wystarczająco dużo.
Oh my God. Every time they take money from you, they borrow money from the feds. They sell it to you at 10%. Then they tell you you're not qualified because you don't make enough.
Widać, że zna się na rzeczy i wcale nie trzeba prowadzić interesów z rządem, ani zarabiać milionów na sprzedaży biznesu, żeby zostać oszukanym przez system bankowy. Jeszcze nie wierzycie? Posłuchajcie tego człowieka, który po prostu wziął pożyczkę na zakup samochodu. 800 dolarów? Jesteś spłukany. No wiem, to jakiś absurd. Zdałem sobie z tego sprawę, oglądając twój program. To wtedy zacząłem spłacać kartę kredytową. Pomyślałem, że jeśli chcę jeszcze kupić dom, to będę spłacał kredyt hipoteczny plus 800 dolarów raty za samochód. Nawet o tym nie myśl, bo przyjadę tam do Kalifornii i cię opieprzę. Widzicie? Chciał po prostu mieć fajny samochód, a teraz jest zadłużony po uszy. Mnie na powierzchni utrzymuje sadełko, ale wam radzę być ostrożnym. Serio, zastanówcie się 100 razy, zanim weźmiecie pożyczkę z banku. Najpierw weźcie kalkulator, podsumujcie wszystkie koszty i dokładnie zaplanujcie spłatę. Dopiero wtedy będziecie wiedzieć, czy wam się to opłaca. Śledźcie kolejne odcinki, bo pomogą wam uniknąć wielu problemów finansowych. I pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do usłyszenia!
Witam polujące na zysk chomiczki. Wiadomo, że wszyscy chcemy nauczyć się, jak zgromadzić majątek i mądrze nim zarządzać. W internecie pełno jest rozmaitych technik i porad na ten temat. Dziś pokażę Wam filmik, w którym znany przedsiębiorca omawia trzy główne kroki, które należy wykonać, aby skutecznie zwiększyć swoje zyski. Posłuchajmy i przegryźmy się przez to razem. Pierwszy krok to zarobić $1000.
Baby step one is $1,000
Może się to wydawać bardzo proste, ale wcale takie nie jest. Ja miałem spore kłopoty z odłożeniem pierwszego zapasu orzeszków, bo ciągle je zjadałem. Ale dosyć o mnie, kontynuujmy. Krok drugi to spłacić wszystkie długi za wyjątkiem kredytu hipotecznego, stosując metodę kuli śnieżnej.
Two is pay off all your debts except your home using the debt snowball where you list your debts, smallest to largest, and pay them off in that order with great focused intensity.
Polega to na spłacaniu pożyczek w kolejności od najmniej do najbardziej uciążliwych, skupiając się na agresywnym nadpłacaniu niskich długów.
Once you're out of debt, then you go except your home, then you go back to the $1,000 account in baby step three.
Gdy już pozbędziesz się zadłużenia, z wyjątkiem hipoteki, w kroku trzecim wracasz do konta z $1000. Momencik, powtórzmy tutaj szczegóły drugiego kroku, ponieważ jest on kluczowy. Zajmijcie się na poważnie eliminowaniem zobowiązań od najniższych do najwyższych. To skuteczna technika, która pomaga usprawnić cały proces spłaty. A na czym polega trzeci krok? Krok trzeci to przygotowanie funduszu awaryjnego na 3 do 6 miesięcy wydatków.
In baby step three, and raise it up to a fully funded emergency fund of 3 to 6 months of expenses.
Musisz pędzić, jakby ci się paliły włosy, dopóki nie ukończysz tych trzech kroków.
You need to run like your hair's on fire until you get those three steps done.
Sam chyba przez długi czas biegał z włosami w płomieniach, biorąc pod uwagę, że jest łysy. Ale na serio, te trzy kroki są niezwykle przydatne, szczególnie ostatni. Finansowa poduszka bezpieczeństwa może się okazać zbawienna w nieprzewidzianej sytuacji. Mam nadzieję, że wzięliście sobie do serca te porady. A jeśli nie, obejrzyjcie filmik ponownie i nie przegapcie kolejnych odcinków, bo wybieram specjalnie dla Was wyłącznie najlepsze treści. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia!